Czekolada to najbardziej popularny przedstawiciel łakoci, uwielbiany chyba w każdym zakątku świata. I chociaż delektowanie się nią w nadmiernych ilościach nie jest wskazane, to jedna lub dwie kostki dziennie tego rozpływającego się w ustach przysmaku nie tylko poprawia nam humor i doda energii, ale także poprawia ogólną kondycję naszego zdrowia. Należy jednak pamiętać, że dobroczynne właściwości ma głównie gorzka czekolada o dużej zawartości kakao. Natomiast jedzenie mlecznej lub białej czekolady może przysporzyć nam co najwyżej kilka zbędnych kilogramów i wyrzutów sumienia. Dzisiaj przedstawię Ci dwadzieścia powodów, dlaczego kilka kostek gorzkiej czekolady powinno na stałe zagościć w Twojej diecie. Jeżeli film Ci się spodoba, nie zapomnij go ocenić. Zachęcam również do subskrypcji, aby być na bieżąco. Czekolada jest bardzo dobrym źródłem energii. Jedna jej kostka dostarcza organizmowi wystarczająco dużo energii, aby przejść około czterdzieści pięć metrów. Czekolada zawiera fenyloetylomaninę, naturalny aminokwas, który działa jak afrodyzjak, a nawet leczy kaca. Gorzka czekolada jest w stanie poprawić nasze zdolności widzenia w słabych warunkach, na przykład w czasie brzydkiej pogody. Czekolada zawiera tryptofan, który pomaga wytwarzać w naszym ciele serotoninę, czyli neuroprzekaźnik odpowiedzialny za odczuwanie przyjemności oraz endorfiny zwane hormonami szczęścia. Czekolada rozszerza naczynia krwionośne i wspomaga przepływ krwi przez mózg, co bardzo przydaje się podczas wysiłku mentalnego, takiego jak nauka czy zdawanie egzaminu. Czekolada z uwagi na teobrominę zawartą w kakao uznawana jest za wazodylatator, czyli substancję, która rozkurcza tętnicze, obniżając tym samym zbyt wysokie ciśnienie krwi. Według najnowszych badań naukowych jej spożywanie zapobiega także nadciśnieniu, często występującego u kobiet w ciąży. Czekolada to bogate źródło przeciwutleniaczy. Jej ciemna odmiana zawiera flawonoidy, rodzaj przeciwutleniaczy zapobiegającym chorobom serca, a przy regularnym spożyciu ryzyko zawału serca spada aż o siedemnaście procent. Najnowsze badania wykazały, że te same flawonoidy pomagają chronić skórę przed poparzeniami słonecznymi. Gorzka czekolada pomaga w przywracaniu tętnicom giętkości i zapobiega odkładaniu się krwinek na ścianach żył. To znacznie obniża ryzyko zatoru. sto gram gorzkiej czekolady, zawierającej od siedemdziesięciu do osiemdziesięciu pięciu procent kakao, zapełnia dzienne zapotrzebowanie ludzkiego organizmu na mangan aż w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach, na żelazo w sześćdziesięciu siedmiu procentach i na magnez w pięćdziesięciu ośmiu procentach.
To także bogate źródło wielu witamin, między innymi B jeden, B dwa, B trzy i E, tak zwane witaminy młodości. Według badań osoby, które jedzą sporo czekolady, są spokojniejsze od tych, którzy od niej stronią. Innymi słowy, czekolada obniża naszą podatność na stres. Ciemna czekolada wspiera zdolności poznawcze u ludzi starszych z zaburzeniami, takimi jak na przykład demencja. Poprawia także ich zdolności werbalne. Flawonoidy zawarte w czekoladzie działają antywirusowo i przeciwzapalnie. Dzięki nim zwiększa się nasza odporność i jesteśmy w stanie szybciej radzić sobie z chorobami. Jakkolwiek nieprawdopodobnie może to zabrzmieć, czekolada ma także dobry wpływ na nasze uzębienie. Zawarte w niej masło kakaowe okrywa zęby cienką powłoką, która utrudnia bakteriom przedostawanie się do nich. Kolejna zadziwiająca ciekawostka to właściwości zapobiegające cukrzycy. Kakao wspomaga produkcję insuliny, co oznacza, że czekolada z wysoką jego zawartością może nas skutecznie chronić przed jej niedoborem. Czekolada wspomaga zachowanie prawidłowej wagi ciała. Badania naukowe wykazały, że smakosze czekolady mają niższe B M I od tych osób, które odmawiają sobie tej rozpływającej się w ustach rozkoszy. Dzieje się tak dlatego, ponieważ kalorie zawarte w czekoladzie przyspieszają nasz metabolizm. Teobromina zawarta w czekoladzie zapobiega kaszlowi równie dobrze jak kodeina zawarta w wielu lekach przeciwbólowych i syropach na kaszel. Co jednak najważniejsze, spożywanie czekolady nie wykazuje żadnych efektów ubocznych, które niestety towarzyszą przyjmowaniu kodeiny, a do tego smakuje o wiele lepiej. Gorzka czekolada świetnie wpływa na skórę, zwiększa jej gęstość i poprawia nawilżenie. Badania przeprowadzone na Uniwersytecie Harvarda odkryły, że dostarczanie organizmowi dziennej dawki czekolady może zapobiec zachorowaniu na Alzheimera. W ciemnej czekoladzie zawarte są związki, które wspomagają w walce z migreną. Które z właściwości czekolady znałeś wcześniej, o których nie miałeś pojęcia? Daj znać w komentarzu. Do zobaczenia w następnym materiale.